Mistrzostwo Polski jest, Puchar Polski jest. Jeśli Tałant Dujszebajew zdobędzie w najbliższy weekend z Vive Ligę Mistrzów, to chyba w Kielcach będą musieli postawić mu jakiś pomnik.
No nie wiem, czy będą stawiać mu pomnik, ale Tałant Dujszebajew po to przyszedł do Kielc, żeby zdobywać trofea, żeby wygrywać Ligę Mistrzów i tak naprawdę sobie myślę, że jeśli on wygra kiedyś z Vive Champions League, to po prostu zrobi swoje, po prostu zrobi to, po co został sprowadzony. To jeden z najlepszych trenerów na świecie i, i, i myślę, że stać go na to, żeby drużynę Vive do takiego trofeum, do, do takiego tytułu poprowadził.
Już w tym roku?
Jak co roku będzie to bardzo y, trudne. Te cztery drużyny, które grają w Kolonii w ten weekend, są bardzo y, wyrównane i moim zdaniem wydarzyć może się wszystko. No to losowanie najszczęśliwsze nie było, jeśli chodzi o półfinały, bo P S G, chociaż jest debiutantem w turnieju Final Four, to jednak tam debiutanci już nie grają, tam grają wielkie handballowe nazwiska i być może łatwiej byłoby grać z nimi w wielkim finale, ale tak sobie myślę z drugiej strony, że skoro uda się wygrać z nimi w półfinale, to może w finale będzie już z rywalem, czy to będzie Veszprem, czy T H W Kiel, może będzie łatwiej, ale tak już nie żartując, będzie piekielnie trudno, natomiast jest to możliwe.
Kilka dni temu wraz z Robertem Lisem analizowaliście przy wykorzystaniu naszego Houston grę Nikoli Karabaticia. Jakie są słabe strony francuskiego piłkarza?
Właśnie nie dostrzegliśmy ich, bo myśmy tam się skupiali na mocnych stronach Nikoli Karabaticza. No nieprzypadkowo to jest facet, który, który jest wybierany jako najlepszy piłkarz ręczny na świecie i on słabych stron nie ma. Tak sobie myślę, że też problem Vive jest taki, ale oni sobie pewnie zdają z tego sprawę, że tutaj nie można się tylko na Karabaticzu koncentrować, bo tam jest zagrożenie tak naprawdę z każdej pozycji, natomiast to jest absolutny mózg tej drużyny.
Nikola Karabatic to taki trochę Michał Jurecki Kielc. Czy twoim zdaniem w obecnej formie, a Dzidziuś jest w niesamowitym gazie, Michał Jurecki to jest zawodnik na poziomie Nikoli Karabaticia, a może lepszy?
Tak, ja myślę, że to jest absolutna światowa czołówka. Nikola Karabatic, czy też Mikkel Hansen w tych wyborach do teamu All-Star w przypadku tego sezonu Ligi Mistrzów. Jurecki rywalizował na lewej połówce z Mikkelem Hansenem. Myślę, że jeśli chodzi o znaczenie dla drużyny, to jest ono porównywalne, bo Karabatic ciągnie P S G, a Michał Jurecki ciągnie Vive Tauron Kielce.
W ubiegłym tygodniu byłeś na kilku treningach Vive. Powiedz, jaka panuje atmosfera w zespole i czy oni mentalnie są już przygotowani na walkę o Ligę Mistrzów?
Tak, zdecydowanie tak. Oni są już od kilku lat przygotowani na to, żeby tę Ligę Mistrzów wygrać. To dla nich nie jest coś nowego, to jest coś, co oni znają, czego doświadczyli, wiedzą, jak tam się zachowywać, jak się poruszać, jak się zachowywać w ciągu tych kilku dni, które spędzą w Kolonii. Większość z nich cały czas powtarza, że dla nich to jest oczywiście spełnienie marzeń. Tak naprawdę w klubowej piłce ręcznej to jest, jak mówi Krzysiek Lijewski, wisienka na torcie. No to jest coś absolutnie najważniejszego i ktoś, kto był tam raz, chce tam wracać i chce osiągać coraz większe sukcesy.
Tak sobie myślę, że w idealnym momencie do gry wrócili Karol Bielecki i Grzegorz Tkaczyk.
No, ciekaw jestem, jak to będzie z Grześkiem Tkaczykiem. Te kontuzje to jest coś, co no niestety jest zmorą nie tylko Vive, tak naprawdę każdy boryka się z kontuzjami. Niestety bardzo martwi ta sytuacja z Marinem Szego, bo gdy wypada jeden z tak dobrych bramkarzy, no to też jest bardzo poważny problem. Ja myślę, że każda z drużyn ma jakieś swoje problemy zdrowotne, ale tak naprawdę i Vive, i wszystkie inne drużyny mają tak szeroki skład, że z tymi kontuzjami będą musiały sobie jakoś poradzić.
To na koniec typujemy. Które miejsce zajmie Vive w tegorocznej edycji Final Four Ligi Mistrzów?
No ja nie mogę powiedzieć inaczej. Ja bym sobie marzył, żeby Vive wygrało te całe rozgrywki i tak po cichu, po cichu mam nadzieję, że spełnią się słowa Dejana Bombacza, Słoweńca, który w przyszłym sezonie grać będzie już Vive. Ostatnio na konferencji prasowej w Kielcach powiedział, że jeśli Vive wygra półfinał z P S G, to już nikt ich w finale nie zatrzyma. I też chciałbym, by tak było, że to, co, czy może ten pierwszy krok zostanie zrobiony w sobotę od godziny piętnastej piętnaście, a kropka nad i zostanie postawiona od osiemnastej w niedzielę.